Hej, dzisiaj Wam pokażę moje rzeczy szkolne. Dobra, więc zaczynajmy. Taki notes. Taki tam, taki też notes. Zeszyt. Notes. Oj. Tak. Tak, tak. Taki notes. Zeszyt od plastyki. Zeszyt od techniki. I zeszyt od muzyki. Mam jeszcze taki przybornik. Poczekajcie. Odwrócę go. Tutaj mam różne pisaki w nim. Tak, takie długopisy, ale z Violetty. Dobra, to już by było na tyle. Tyle mam rzeczy szkolnych. Takie zeszyty. Takie. Dobra. To więc pa.